Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki i chłopcy, kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki, witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest piątek, 12 stycznia 2024 roku. Słońce wzejdzie o 7:48, a zajdzie o 15:56. Imieniny obchodzą Arkadiusz, Bernard i Greta. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego. Bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień śmiechu wart. Motto na dziś? Zaczynamy żyć, kiedy przestajemy bać się życia. Dorothy Thompson. 231. wydanie codziennika motywacyjnego. Zapraszam. Wielu ludzi nie zauważa, jak programuje samych siebie poprzez słowa, poprzez wyrzucanie jakichś szczątkowych zdań, jakichś stwierdzeń, które są wyjęte z kosmosu. Być może one są spójne na tu i teraz, albo na przekonanie, które masz wewnętrzne w sobie, ale tym samym programują samych siebie, aby to, co wyrzucają w przestrzeń, odpaliło w ich życiu. W neurolingwistycznym programowaniu wiemy, że za pomocą słów można kogoś zmanipulować, można spowodować, żeby zrobił coś albo zachowywał się jakoś tam. To samo dotyczy nas samych. Jeżeli używasz transów i słuchasz sugestii hipnotycznych, wiesz dobrze, że słowa, które słyszysz, są w stanie wpływać na twoją psychikę, na twoją podświadomość, a potem, co skutkuje w normalnym, takim realnym życiu, na twoje zachowania albo poczynania, te, które będą odpalały w twojej przestrzeni. Jednakże wiele osób nie zwraca uwagi na to, co mówi. Zrzuca jakieś randomowe słowa, które naprawdę są wielkimi kolosami. Nie wiem, czy słyszałaś albo słyszałeś, nie będzie mnie stać nigdy na to, albo to jest poza moim zasięgiem, albo żeby dostać tam pracę, to trzeba mieć jakieś tam znajomości, albo, albo, albo. Znasz to. Wszystkie te negujące, negatywnie brzmiące sytuacje, które oddalają cię od jakiegoś celu, który być może jest twoim jakimś tam marzeniem, jakąś tam nutą czegoś, co chciałabyś osiągnąć, zdobyć, dotknąć, ale poprzez to, że wydaje ci się to odległe, niemożliwe do osiągnięcia, wyrzucasz w przestrzeń takie słowa. I o ile stwierdzenia faktów na zasadzie na ten czas albo na tę chwilę nie stać mnie na to, czy tak dalej, jest bardzo okej, bo to jest stwierdzenie istniejącego faktu. Jednakże wielu nie zwraca uwagi, że wyrzuca figury słowne, które kotwiczą na stałe, na cały czas. No oczywiście można je wyeliminować poprzez zmianę przekonania, ale budują one przekonanie i budują one pewne stwierdzenia, które kotwiczą na stałe w naszych podświadomościach, umysłach, a co za tym idzie, odpalają w naszym realnym życiu. Często prowadząc kursy neurolingwistycznego programowania zadaję pytania, jakich figur słownych używają kursanci, czy programują samych siebie. Wszyscy mówią, nie, my jesteśmy świadomi, my czytamy książki, my wiemy, że to nie trzeba. I okazuje się potem po dłuższej rozmowie, że wielu stwierdziło, że coś tam nie będzie możliwe.
Ale nie dodaje jednego ważnego słowa, że na ten czas, albo na tę chwilę, albo na ten okres czasu, kiedy zdobywamy kompetencje. Oczywiście takie dorabianie i rozbudowywanie zdań jest bez sensu, ale zauważ pewną powtarzalność w tym, co ty wypowiadasz, a w tym, co odpala w twoim życiu. Zapewne słyszałaś albo słyszałeś opowieść, przypowieść o kowalu. Opowiada ją wielu trenerów NLP, wielu coachów, wielu, wielu mówców motywacyjnych o człowieku, który mówił, że ma wszystko w dupie. I pewnego dnia, kiedy znalazł się u proktologa, ten zajrzał do rzeczonej dupy i mówi: kurde, naprawdę, jest grubo. Bo tam odpaliły wszystkie te rzeczy chorobowe, zmianowe, które zazwyczaj w kumulacji nie są w stanie odpalić w człowieku. Ja wiem, że to jest taka metafora albo opowieść, ale zdaj sobie sprawę, że niektóre figury słowne, które wyrzucasz, mają naprawdę przepotężną moc i tak naprawdę nie jesteś w stanie zgadnąć, co twoja podświadomość przyjmie do zrealizowania, co odpali w twoim życiu. Opowiadam często na kursach NLP o pewnej kobiecie, która była tak zdeterminowana, żeby rozwijać się osobiście, jak to się teraz ładnie nazywa, żeby zdobywać kompetencje, żeby stwarzać swoje życie naprawdę twórczym. Jednakże miała duży problem, a raczej niewiedzę, jak umiejscawiać to w czasie i w tymże czasie samą siebie przedstawiać. I ona afirmowała o pięknym nowym domu, o samochodzie, o pracy i tak dalej. Z przerażeniem zauważyła, że wszystkie te jej myśli zorganizowały się, a raczej odpaliły tuż obok niej, że nie były dokładnie spójne z tym, co ona robiła. I jak przeanalizowała cały, cały schemat, jak się zachowywała, to wyrzucała w przestrzeń tylko i wyłącznie słowa. I te słowa były, i te figury retoryczne, te zdania, te metafory były naprawdę fajne. Z tym, że ona nie umiejscawiała w nich siebie i odpaliło u kogoś innego. Opowiadałem też o człowieku, który miał marzenie o budowie domu i afirmował, marzył i tak dalej. I wybudowano dom, dokładnie podobny, jaki chciał, tuż za jego płotem. Też nie umiejscawiał. Ale też jest przypowieść o tym, że wiele osób, które wrzucają właśnie takie słowa randomowe, na zasadzie jakiegoś żartu, stwierdzenia, na jakiejś dezaprobaty dla czegoś. Na przykład mam to w dupie, nigdy nie będzie mi na to stać, walę to i tak dalej, i tak dalej. Potem ze zdziwieniem zauważają, że w ich życiu właśnie takie sytuacje odpalają. A to ktoś inny dostanie pracę, a to przyplączą się jakieś choroby, a to odpali coś, co zostało wyrzucone od tak. Jedni mówią, że to złorzeczenie, drudzy mówią, że tak naprawdę działa to na tej zasadzie, że nasza podświadomość cały czas nasłuchuje. No bo taka jest prawda. Ona nasłuchuje i rejestruje, rejestruje. Jeżeli jakieś stwierdzenie będzie wyrzucane w przestrzeń cały czas, a twoja podświadomość to słyszy, no to w końcu odpali ci to. Namawiam cię dzisiaj, żeby przeanalizować i zweryfikować cały zasób twoich powiedzeń powiedzonych, typu mam to w dupie, nie będzie mnie to stać i tak dalej, i tak dalej.
Te wszystkie takie słowne wrzuty, które gdzieś się tam mówi, a coś tam, nie przyjdę do pracy, dobra, mam to w dupie i albo nie będzie mnie stać nigdzie na to, poza zasięgiem, w ogóle ta sukienka, ten samochód, ten dom jest poza zasięgiem, w ogóle nie stać mnie, nigdy nie będzie mnie na to stać. W ogóle wyjazd gdzieś, no daj spokój, Australia, przecież to tak daleko, jak drogo, nie, no poza zasięgiem, w ogóle zapomnij. I generalnie my wyrzucając takie słowa, budujemy sobie przekonanie w umyśle, bo jeżeli twoja podświadomość to słyszy, no to generalnie tak jest. Jeżeli ty coś stwierdzasz na poziomie świadomym, że nie stać cię na to, nie chcesz tego, masz to tak, albo niech coś się tam wydarzy, no to chyba tego pragniesz, przynajmniej ona tak to odbiera. A potem serwuje w twoim życiu, a potem następują wielkie zdziwienia. Neurolingwistyczne programowanie właśnie opiera się na metaforach, na sytuacjach słownych, na figurach, na wszystkim tym, co jesteś w stanie za pomocą mowy i gestu sprzedać drugiemu człowiekowi, albo od niego wymusić, zmanipulować go, albo wręcz zmanipulować samą siebie, samego siebie, albo przekonać lub zmienić system przekonań. Praca z wyobraźnią to jedno, ale aparat mowy i wyrzucanie słów w przestrzeń to drugie. Moja babcia mówiła, że ktoś rzuca heksy, że ktoś tam czaruje, że ktoś coś rzuca na kogoś. Ja bym się takimi pierdołami nie przejmował, bo jeżeli ktoś ci źle życzy, pokaż mu tam środkowy palec, czyli mudre oddalanie się w przeciwnym kierunku. Ale często zdarza się tak, że my samych siebie na poziomie świadomym, poprzez nasze słowa, poprzez nasze stwierdzenia sabotujemy. Nie zdajemy sobie z tego sprawy. Te wszystkie wrzuty, te wszystkie małe kamyczki, te wszystkie stwierdzenia, nieraz mówione dla beki, naprawdę mają potężną moc, bo słowo ma przepotężną moc. Słowo leczy, słowo rani, słowo zmienia nastawienie. Słowo to coś, co jest naprawdę przepotężną energią we wszechświecie. Jednakże my nie zauważamy tego, nie zdajemy sobie sprawy z mocy naszych słów. Słowem ranisz, słowem leczysz, słowem kochasz tak naprawdę, albo wyrażasz uczucie. Słowem zapisanym opisujesz pewne rzeczy. Zdaj sobie sprawę, że potęga słów, potęga twojej mowy, potęga twoich myśli, bo myślisz też słowami albo obrazem, ale większość ludzi myśli słowami. To są bezpośrednie wrzuty do twojej podświadomości. Zastanów się, ile w twojej przestrzeni jest właśnie takich kamieni, które dla beki, dla jaj, dla jakiegoś, dla rozrywki, dla czegokolwiek, dla podkreślenia swojej zajebistości wyrzucasz w przestrzeń, a potem z jakiegoś powodu ze zdziwieniem zauważasz, że te wszystkie wrzuty w takim czy innym stopniu odpaliły. Mistrzami świata w używaniu słów w złym tego słowa znaczeniu i programowaniu samych siebie, a tym zarazem swoich bliskich albo przyjaciół, którzy są w tej przestrzeni, są malkontenci. Są ludzie, którzy na każde rozwiązanie potrafią znaleźć 50 problemów.
I spotykam takich ludzi bardzo często, rozmawiam z nimi, próbuję nawiązać jakąś nić porozumienia, żeby coś udało mi się pozmieniać i często wychodzę z białą flagą, bo moc ich przekonań, moc ich czarnowictwa jest tak silna, że nie ma o co kruszyć kopii, ale to właśnie oni wrzucają tego typu rzeczy. I zauważ, że jak ktoś ma czarne myśli, jakieś, ja nie mówię o depresyjnych sytuacjach, tylko o takim czarnym widzeniu, że zauważa w swojej przestrzeni tylko te wszystkie negatywne rzeczy. Mało tego, cały czas je wyrzuca, to generalnie tak jest w jego życiu. On jest zawsze dojechany, zawsze przybity, zawsze zmarnowany, zawsze ucierpiony, zawsze dobity jakimiś sytuacjami. Ja zauważam często i rozmawialiśmy o tym z Krzysiem Ratyńskim ostatnio, ja mam taką ciekawą figurę, jak spotykam kogoś, to zadaję pytanie, co dobrego u ciebie słychać. I wielu moich znajomych, których spotykam, jak zadam takie pytanie, otwiera szeroko twarz, bo nie ma co do powiedzenia, otwiera gębę i po prostu, ale dobrego to nic. No więc właśnie, zastanów się, jak myślisz, jakie słowa goszczą w twojej przestrzeni, bo to są tak naprawdę, nie nazwijmy tego czarami albo jakimiś magicznymi sytuacjami, ale jeżeli myślisz słowem, jeżeli poprzez słowo jesteś w stanie coś rozumieć, przeczytać, stwierdzić, to dokładnie tak samo działa to w drugą stronę. Jeżeli wrzucasz te słowa i słyszy je twoja podświadomość, to nie dziw się potem, że masz tak, jak je masz. Te wszystkie przekonania, które zazwyczaj są zbudowane w twoim umyśle, że się nie uda, że się nie da, że nie dasz rady, że postrzegają cię taki śmak, to też słowa. One też się wzięły skąd? Oczywiście na początku był jakiś trigger, ktoś ci może coś powiedział, albo ty sobie wymyśliłaś, albo wymyśliłaś w głowie, ale generalnie poprzez słowa zostałaś zaprogramowana. Zostało wgrane oprogramowanie do twojej podświadomości. I zauważ, że jeżeli coś czynisz cyklicznie, cały czas i cały czas powtarzasz jak mantrę, mantrowanie stąd się wzięło, z powtarzania pozytywnych słów i afirmowanie z pozytywnych stwierdzeń. Jeżeli wgrywasz negatywności, no to nie dziw się potem, że masz tak jak masz. Namawiam cię do weryfikacji swojego słownika, swojego zasobu stwierdzeń, wrzutek i takich pierdół, które wyrzucasz tylko dlatego, to naprawdę zadziała dla twojego dobrostanu. Jest dzisiaj piątek, taki luźniejszy podcast o gadaniu, o programowaniu się przez słowa. Ale zdaj sobie sprawę, że podstawa manipulacji ludzkiej, takiej werbalnej, że spotykasz kogoś i komuś coś opowiadasz i masz na celu zmanipulowanie go, żeby wykonał coś, jest słowna. To samo dotyczy wszystkich wystąpień na przykład, które mają za zadanie dać drugiej stronie obietnicę czegoś. To też jest jedna wielka manipulacja. I zauważ, że te manipulacje w 99% przypadków odbywają się w momencie, kiedy ktoś coś mówi, albo te słowa zostaną zapisane. Nie ma to żadnego znaczenia. Tak czy siak, słowo, które przeczytane, usłyszane trafia do twojej głowy. To jedno. Jeżeli robi to ktoś, no to może ci zbudować jakieś delikatne przekonanie, z którym możesz zawalczyć.
Jednakże jeżeli ty z całym zaangażowaniem i nastawieniem dla tych słów to stwierdzasz i robisz to cyklicznie, no to wtedy nie jest fajnie. Czego ci nie życzę. Zapoznaj się ze swoim zasobem wszystkich tych rzeczy, które wyrzucasz w przestrzeń tylko po to, żeby komuś zaimponować, żeby coś stwierdzić, żeby się w czymś uświadczyć, przekonać i zauważ, czy nie ma tam właśnie takich kamyczków, takich ziarenek, które z jakiegoś powodu kotwiczą u ciebie, a potem wiadomo. Kawowiczom z buycoffee.to/mediteusz dziękuję bardzo serdecznie. Wiecie za co? Będę to robił, bo mogę. Do końca mojego, waszego albo tego podcastu. Jesteście naprawdę cudowni. Dziś o godzinie 18 z Centrum Sterowania Wszechświatem fajny live. Naszym gościem mojej Ratyńskiej i Ratyńskiego będzie Kasia Kobylarczyk, pisarka, autorka wielu ciekawych książek. Książek, które ja pochłonąłem jednym tchem, a szczególnie jeżeli się interesujesz Nową Hutą i tym wszystkim, co tam się działo, drzewiej, to naprawdę warto, abyś był albo była na tym live'ie. Popytamy też Kasię o różne inne rzeczy, bo bycie pisarzem to przede wszystkim duża wyobraźnia, a wyobraźnia jest teraz według mnie bardzo na topie i nie dlatego, że to stało się w jakiś sposób modne, tylko ważne jest to, że dzięki wyobraźni jesteśmy w stanie wykreować dużo ciekawości w swoim życiu. Mapy ograniczających przekonań zbliżają się w zastraszającym tempie. Jaram się jak Rzym za Nerona. Czekam naprawdę na to, bo mapę ograniczających przekonań to będzie mapa, która pokaże, jak wyjść z labiryntu błędnych przekonań, wszystkich tych rzeczy, które cię trzymają i nie dają ruszyć do przodu. Jak odnaleźć ograniczające przekonania w sobie, jak znaleźć te właśnie małe schodki, małe kamienie, o które się potykasz przed rozpoczęciem czegoś, jak zbudować swoją wyższą albo wysoką samoocenę, jak w pewnym momencie zdawać sobie sprawę, że samostanowienie o sobie jest to naprawdę zajebista umiejętność każdego człowieka. Tymczasem kłaniam Ci się nisko do samej ziemi, do usłyszenia dziś o 18 na żywo w Centrum Sterowania Wszechświatem. Kasia Kobylarczyk, Gosia Ratyńska, Krzyś Ratyński. Będziemy z Wami na kanałach Mediteusz i Jak Lepiej Żyć. A my słyszymy się w codzienniku w poniedziałek o godzinie 6 rano i prawdopodobnie wszystko na to wskazuje, ale nie obiecuję, że w sobotę lub w niedzielę w transie, który będzie miał za zadanie pomóc Wam posprzątać w swojej podświadomości. Na razie. Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.